Jesteśmy w zakrystii Sanktuarium Serca Jezusa Miłosiernego Ojców Jezuitów. Z tego miejsca komentarz do dzisiejszej Ewangelii. W tej Ewangelii Jezus jest pytany o znaki. Ludzie domagają się, faryzeusze, od Niego znaku. Znak człowiekowi zawsze jest potrzebny, by wejść w jakąś głębszą rzeczywistość. W różnych sektach, religiach, wszędzie te znaki są bardzo mocno akcentowane. Na różne sposoby próbuje się pokazywać tą rzeczywistość duchową, niewidoczną. Jezus jednak nie chce dać żadnego znaku dzisiejszej Ewangelii. Dlaczego? Bo faryzeusze nie chcą wejść w tą głębię, nie chcą uwierzyć w Chrystusa. Oni chcą Go wystawić na próbę. Chcą po prostu znaleźć jakiegoś haka na Chrystusa, po to, żeby Go później móc skazać. Cały zresztą czas będą to czynić w rozmowach z Panem Jezusem. I święty Łukasz i święty Mateusz mówią tu, że Jezus daje taki znak faryzeuszom, a mianowicie, że będzie dany znak Jonasza, czyli znak zmartwychwstania. Natomiast święty Marek w dzisiejszej Ewangelii jest bardzo mocny, jest bardzo radykalny. Mówi nawet wprost, że żaden znak nie będzie dany faryzeuszom. Myślę, że my dzisiaj też potrzebujemy często znaku. Przychodzimy na Eucharystię, no i cześć byśmy chcieli, żeby ta hostia przemieniła się w ciało, żeby u nas był też taki cud jak w Sobótce. Ale Chrystus nie chce, żebyśmy na takich cudach bazowali. Chce, żeby człowiek w znaku chleba rzeczywiście widział Chrystusa, widział Jego samego, widział Jego bóstwo, Jego wszechogarniającą moc. Żebyśmy przychodząc z tego znaku odczytywali naszą wiarę, albo wzmacniali tą naszą wiarę, chcieli jeszcze bardziej zaufać Chrystusowi, uwierzyć w Niego, bo po to są znaki nam dawane. Chciejmy więc każdego dnia, patrząc na te znaki obecności Boga w świecie, swoją wiarę napełniać miłością, jeszcze większą wiarą, jeszcze większym zaufaniem do Pana Boga.